Siema. Ogólnie zanim zaczniemy ten odcinek, chciałbym was przeprosić, że nie było żadnego materiału na moim kanale, gdyż nie miałem czasu i mi się nie chciało. I kolejna sprawa jest taka, że jeżeli szukacie na moim kanale kontentu z 1.8 Minecrafta, niestety już się nie będzie. Teraz troszeczkę mi się znudziło UHC i takie rzeczy, więc teraz spróbuję z kontentem 1.16+, na przykład taki dream content, jak Manhunty, Death Swapy, jak teraz i takie rzeczy. Więc no, zapraszam do oglądania.
Jak to kurwa weźmiesz, to ja nie.
Nie no, nie wezmę. Dobra, dzień dobry widzowie, gramy z Death Swapa. Niestety, on miał tak, wiesz, jaki miałem pomysł?
Mm.
Taki dojebany, ale musimy zacząć Death Swapika. Albo Portailu.
Ja też mam polane.
Ja w sumie chcę Portailu. O kurna. Okej, okej. Nie. Ale unlucky. Tyle dobrych rzeczy. Co? Majka zaprosiłem do nas. Może ten. Dobra, nie zgiń gorzej.
Trójkę mam.
No, ten sam trap. <clears throat>
Ja się po prostu w dół wkopałem.
Ale też. <clears throat>
Nie, bo ja nie miałem pomysłu i tak o mówię.
Uuu, kurna.
Dobra, to się w dół wkopię, może jakiś kanion akurat.
Zrobiłem letters plus 180.
Żelazo i wiadro ci mówię.
No dobra, ale w rękach wiadro jest różne.
Bo nie ma achievementów.
O, mam dobrą rzecz.
Zależy od ich ręk.
A w ogóle nie wiem, czy ci to mówić, bo w sumie ci, wiesz.
Jak achievement jest za to, to mi mów, bo achievementy się zbugowały.
Okej. <gasps> Nie.
1.16 czy 1.16.1?
1.16.5. Jest. Jo. Dobra, ten achievement za... <gasps> Proszę. Dobra, nie. Tam achievement za żelazo, jak coś, ale mówiłem.
Też.
Brać to, brać to, brać to, brać to, brać to, nie, nie biorę, albo nie. O kurde.
Przeżyłeś? No.
Łoterek, łatwo.
Ale to był na łódce, nie zbugowałeś się w tej łódce? Czy coś?
Nie. Jaka łódka?
No dobra, ważne. Na górze sobie, zobacz sobie na górę wieży. Dobra, jest.
Nie.
A, teraz to... Aha. Wie co robi. Okej. Ej, zginąłeś, wiesz? A serio. Nie da się z tego uratować już. No chyba, że masz tarczę.
Kaptuję.
Chodź, bejto.
Nie. Ty od tego nie umrzesz na 100%, ale już nie miałem pomysłu.
Zginąłeś?
Nie.
Co? Czemu?
Bo mam całą zbrojkę przecież.
Co? Dwa creepery to były.
Dwa creepery w łódce. Jeszcze żebyś...
No i ci...
O.
No, no. No mów dalej.
Dobra, ale nieważne. To wykorzystam może... Nie wiem, później.
W tym momencie zginąłeś.
<laughs>
<laughs>
Ja po prostu uciekłem.
Teraz zrobię ci miłego trapa. Trap, który nie jest trapem, ale będzie przyjazny dla ciebie. Skorzystasz akurat.
Ja myślę.
Coś się dzieje ważnego?
A już! Co?
Kurde!
Miałeś perłę?
Tak. Ale nie zadziałało. Widziałeś to? Ale patrz, patrz, gdzie ja byłem. Zobacz. Zobacz, gdzie ja byłem.
No. No właśnie widzę.
Ale to był smart. 300 IQ, powiedz, że 300 IQ.
No 300, no. 300 IQ.
Kurde, mogłem zrobić skrzynkę? Wtedy by się był otworzył skrzynkę. Ja jestem głupi. O kurde, ale to był mocny trap.
Dasz jedzenia trochę?
Nie. <laughs>
<laughs> A wiesz, że nie skoczyłeś?
Ale ty miałeś perłę.
No, perłę miałem. I tak bym w trakcie, wiesz? Bo idealnie wytimingowałem. Kurde, ale szczerze, na YouTube'a idealne. To był taka piękny trap. Taka piękny trap.
Więc miłego nagrywania. Pa, pa.
Mogę zwać mojego kolegę.
A.
Dobra, no to zastępstwo. <laughs>
No. Tylko że on jest nowym. Albo w sumie na razie takie duo jest okej.
Kurna, nie mogę znaleźć tego, co chcę, bo ja nie mam już pomysłu na trapy. Ty wszystko już masz rzeczy, już możesz przeżyć.
No nie, ja teraz mam takiego trapa, że nie przeżyjesz. Essa? No masz tak. Możesz zrobić coś z redstone'em. No i w sumie... Obi trapa możesz...
Jakbym miał creepery, to spoko, ale nie mam.
Coś z mobami. I zaraz nether włączymy, co?
A, no, a, rzeczywiście, no tak.
Mi się wydaje, że po tym swapie włączymy sobie może nether, ale nie można wskakiwać do lawy, co? Bo to jest może bez sensu. To nie wiem, jakby. To wskakiwanie do lawy jest, przepraszam was widzowie, ale to jest takie no nie wiem.
Zły timing.
Wiem, strasznie zły. Ty pewnie tam obudziłeś się dopiero, a czy no, zrespiłeś.
Nie, ja straciłem 3 serca, bo ja mam seta całego przecież.
A, to. A wiesz, to jest problem? Że ja chyba dostałem to.
No.
Nie wiem, co się stało, ale miałem 1,5 HP. Ty spadłeś z jakiejś wysokości?
Nie, ja
A, no to ja dostałem full damage.
bałem się w dół.
Nie wiem, co się stało, buget, ale okej. Ej, rzuć tam jedzenie, proszę, szybko. Co?
Ja też nie mam jedzenia.
Szybko, jedzenie, proszę. Gdziekolwiek, cokolwiek, nie wiem. Jest tam. Krowa, szybko. Kurwa, no i chuj.
<laughs> Próbowałeś mu teraz zrobić, czy mi się wydawało?
Nie, próbowałem wpaść do lawy i zjeść zupkę, żeby mieć
Bo ty miałeś tą narezistkę, zupkę.
Nie, no zupkę tą specjalną, żeby mieć no wiesz, ten fire resistance.
No, co się z tego kwiatka kraftowało, nie?
Ta, i to jest na 3 sekundy. I w sumie to był jedyny mój sposób.